Koniec wakacji, czas do szkoły. Podczas miejskiej inauguracji roku szkolnego, która odbyła się w Filharmonii Gorzowskiej, wręczono czternaście dyplomów przyjaciół oświaty. Otrzymali je między innymi prezes P W I K Bogusław Andrzejczak czy komendant Hubert Harasimowicz. Tym samym dołączyli oni do grona stu dwudziestu odznaczonych przez ostatnie dziesięć lat.
Myślę, że to no, nie jest przykrość dla uczniów, ponieważ z tęsknotą wyczekują, kiedy zabrzmi pierwszy dzwonek, podobnie jak nauczyciele. Ja w to wierzę. Chciałabym, żeby uczniowie trafili do szkół, które na nich czekają, szkół z przyjazną atmosferą, pozbawionych nudy, żeby w tej szkole wyczekiwali na nich nauczyciele, którzy wykonują swoją misję, z pasją spotykają się z młodzieżą i z dziećmi, żeby ci nauczyciele to byli ludzie z powołania, bo jest to specyficzny zawód, zawód, który, którego nie może wykonywać zmęczony człowiek. Myślę, że wiele entuzjazmu życzę zarówno dzieciom, młodzieży, jak i nauczycielom i jeśli tego entuzjazmu nie zabraknie, to dotrwamy do końca czerwca.
Zostaną także wręczone dyplomy Przyjaciela Gorzowskiej Oświaty. To kolejna grupa osób, którzy bezinteresownie pomagają. Wiem, że dotychczas sto dwadzieścia takich dyplomów zostało wydanych.
Tak, nie jest tajemnicą, to jest taka już, można powiedzieć, złota grupa stu dwudziestu, dzisiaj będzie następnie czternastu laureatami tego tytułu. To myślę, że jest bardzo fajny sposób takiego symbolicznego uhonorowania tych, którzy chcą i mają jeszcze pomysły na to, jak pomagać oświacie, gdyż co to dużo ukrywać, żaden budżet ani państwa, ani miasta nie jest w stanie wszystkich potrzeb zaspokoić, więc taka, taki wolontariat czy ta pomoc bezinteresowna jest oczywiście tam nieodzowna.
Współpracujemy z wieloma szkołami w zakresie bezpieczeństwa, co nas bardzo cieszy. Dyrektorzy bardzo chętnie podejmują taką współpracę. W sumie to są nasze wspólne działania, tak, z panem dyrektorem Wydziału Edukacji. To są bezpieczne wakacje, to jest bezpieczny powrót z wakacji. Robimy to wspólnie z innymi służbami, ze Strażą Miejską, z Policją. Staramy się przypominać młodzieży, że podczas nauki, zabawy, powrotu z tej zabawy i pójścia na tą zabawę bezpieczeństwo jest bardzo ważne. My zawsze mówimy, są trzy podstawowe rzeczy. Po pierwsze bezpieczeństwo, po drugie bezpieczeństwo i po trzecie bezpieczeństwo.